Siema, tutaj Tchodor. Dzisiaj sobie pogadamy o Jjay Jokerze. Tak, gościu nie nagrywa już jakieś półtora roku i ma 300 tysięcy, ponad 300 tysięcy widzów. Tak. Dalej mu te suby idą. I ostatnim jego postem tutaj było, że leży z 40-stopniową gorączką. Dlatego nie ma filmów, tak. Ale teraz jak się skończyła gorączka, to on sobie pojechał na studia. I wszystko olał, nie powiedział nic, że jedzie, nie. Tylko po prostu pstryk i już go nie ma. Gościu, nagrywasz dla ponad 300 tysięcy widzów, a wszystko olewasz? To już dla mnie trochę śmieszne jest. Dobra. Można powiedzieć, że dobra. Gościu zrezygnował z YouTube, może mu już się znudziło, w końcu już chyba na niej 2 lata, nie? Ale dobra, niby zrezygnował, może wszystko oleje, nie? Ale on jednak kłamie. Tak, zobaczcie tutaj ten wywiad. Gimper z nim rozmawiał na Pyrkonie i tak. I słuchajcie tego.
Wyszedłeś z niej po ilu miesiącach?
Wczoraj dopiero mi się udało.
No i mówi, że dopiero dzisiaj, znaczy, że dopiero wczoraj udało mu się wyjść z gorączki, a ten film został wrzucony 16.
Wczoraj także
Możliwe, że Gimper też musiał coś tam montować, więc powiedzmy, że mówił to 10, czyli że dopiero 9 wyszedł z gorączki. Tak, a gorączka mu się zaczęła... Dobra, pytanie kiedy? Chwileczkę, sprawdźmy tutaj. Powiedzmy, że 30, że 1 kwietnia może, no jakoś albo pod koniec marca, albo na początek kwietnia. Tak. I dopiero po takim czasie wyszedł z tej gorączki, ale oglądajcie dalej.
Jak widzicie, jest cały i zdrów, gotów do nagrywania Minecrafta. Żadne zastępstwa, tylko prawdziwy JJ. To ostatnie pytanie do wywiadu. Kiedy Minecraft?
Już wrzuciłem, teraz. Teraz.
No i teraz powiedział, że teraz dopiero wrzuca z telefonu. I nie wyjdzie ten filmik? Hello, oszust. Dobra, może już nie będzie chciał nagrywać, nie? Ale można powiedzieć prawdę, a nie kłamać. To idzie na YouTube, a on sobie tak po prostu powie, że wrzuca teraz, a tak naprawdę nie wrzuca. Zanim pisze zaufanie, a on sobie tak po prostu kłamie. To jest dla mnie dziwne. Dobra, to na tyle w tym filmiku. Właśnie, widzicie tutaj takie filmy, takie komentarze. JJ raczej już chyba nie wróci. Jeżeli już wróci, to jest naprawdę mała szansa, malusieńka. No to co ja mogę powiedzieć? Cześć, do zobaczenia w kolejnych filmach. No.